Witam Łukasza. Również przywitajmy go ogromnymi brawami. Łukaszu, zapraszam.
Uff. Ta historia zaczyna się dwadzieścia osiem lat temu w małym miasteczku na Podkarpaciu o nazwie Leżajsk. Jest cholernie zimno. Minus pięć stopni. Ten mały chłopiec w czapce to ja. Łzy dosłownie zamarzają mi na policzkach. To najgorszy dzień w moim życiu. Chcę uciec stamtąd na koniec świata. Ale zanim opowiem tą historię dalej, cofnijmy się w czasie. Jest rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci. To jest mój tato, Zdzisław. Idzie do wojska, jest bardzo szczęśliwy. Ma dziewiętnaście lat. Wojsko daje mu duże możliwości. Bo wojsko to szkoła życia. Ale wojsko to również alkohol i opijanie każdego sukcesu napojami procentowymi. Po wyjściu z wojska mój tato poznaje moją mamę. I tak jak widzicie, świętowaniu, świętowaniu nie ma końca. dwadzieścia, dwadzieścia trzy lata później mam dwanaście lat. Jestem młodym, uśmiechniętym, szczupłym chłopakiem. Moi rodzice już są kilkanaście lat razem, a owocem tego małżeństwa jestem ja i mój cztery lata, o cztery lata starszy brat Tomasz. Tego dnia jestem wyjątkowo w domu. Mam spuchnięty ząb. Nie poszedłem do szkoły. Dwa pokoje obok mój tato cierpi po trzymiesięcznym ciągu alkoholowym. Zespół odstawienia alkoholu sprawia, że jego ciało wygina się w konwulsjach. Rzuca nim bezlitośnie po starej, skrzypiącej wersalce, niczym marionetką niewidzialnej, w rękach niewidzialnej siły. Co jakiś czas po tej skrzypiącej podłodze, takiej jak tutaj, chodzę do niego, żeby dać mu szklankę wody.
Gdy wchodzę do jego pokoju, czuję zapach potu wymieszany z woniem alkoholu. Jest taki kwaskowaty, wdzierający się do płuc. Pamiętam ten zapach do dziś. W tym pokoju nie ma praktycznie tlenu. Mój tato próbuje w tych grymasach spowodowanych cierpieniem wykrzesać uśmiech pokrzepienia w moim kierunku, ale ten uśmiech bardzo szybko znika. To, co nim targa, jest silniejsze. Jestem przerażony, bo to mój tato, moja ostoja, moje całe życie. Co pół godziny sprawdzam, czy wszystko jest z nim w porządku. W międzyczasie oglądam w telewizji jakieś audiotele, leżę ze spuchniętą twarzą. Potem żałuję, że tak rzadko. Może bym coś zmienił. Przecież wszystko jest w tych moich drobnych, chudziutkich rączkach. Gdy wchodzę, gdy wchodzę o jedenastej do jego pokoju, jego wzrok jest wpatrzony w podłogę. Jest niepokojąco spokojny. To, co nim targało, ustało. Wtedy po raz pierwszy w życiu zrozumiałem, że są rzeczy nieodwracalne. Rzeczy, których nie da się cofnąć żadną siłą. Mój tato zmarł czwartego stycznia dziewięćdziesiątego szóstego roku w wyniku udaru mózgu. Przez lata byłem przekonany, że to traumatyczne wydarzenie nie będzie miało jakiegoś znaczącego wpływu na moje dorosłe życie. Byłem młodym, pozytywnym chłopakiem. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że jestem z tych, którzy pocieszają wszystkich, którzy wszystkich podnoszą na duchu. Zawsze widać uśmiech na mojej twarzy. Ale po dwudziestym piątym roku życia zaczęły się dziwne objawy. Budziłem się o trzeciej nad ranem, blady i spocony.
Nie mogłem złapać oddechu. Wydawało mi się, że mam zawał lub wylew. Moja partnerka, która jest tutaj na sali, obserwowała te stany bardzo często. Wzywaliśmy wtedy karetkę, po czym biegłem do tej karetki ku zdziwieniu personelu, tylko żeby sąsiedzi nie zauważyli, że karetka przyjechała do mnie. Jeździłem na S O R, gdzie po wielu godzinach badań dowiadywałem się, że jestem zupełnie zdrowy, że badania wychodzą prawidłowo. Więc technicznie byłem zdrowy, a w praktyce stany lękowe wracały. Wtedy jeszcze nie miałem pojęcia, co się ze mną dzieje, tak jak większość z Was. Więc próbowałem diety, sportu, medytacji. Brałem magnez i potas. Gdy byłem wypoczęty, było ok. Stany lękowe nie pojawiały się. Gdy byłem przepracowany, lęki powracały. To odbijało się na moich relacjach z moją partnerką, wielogodzinnymi kłótniami. Na szczęście moja partnerka po rozmowie z jej klientką, która słuchała mojej historii, stwierdziła, że to mogą być stany lękowe. I to jedno zdanie zmieniło tak wiele. Moja Marta powiedziała wtedy w konsekwencji poprzednich słów, że albo my, albo terapia. Zapisałem się na terapię. Po trzech miesiącach oczekiwania trafiłem do pani Beaty. Pani Beata jest specjalistką tak zwanego E M D R. Jest to metoda, która zmieniła moje życie. W procesie E M D R cofamy się do wydarzeń z przeszłości, na przykład z dzieciństwa. I można powiedzieć, że w jakimś sensie oszukujemy nasz umysł i nadpisujemy te wydarzenia ponownie, na nowo. My nadal pamiętamy, co się wydarzyło, ale te wydarzenia nie mają już takiej siły emocjonalnej. Co ciekawe, nie tylko dramatyczne wydarzenia mogą mieć wpływ na nasze dorosłe życie. Brak uwagi, brak obecności naszych rodziców, czy brak akceptacji tego, jakimi jesteśmy.
Podczas terapii E M D R przenoszę się do dnia śmierci mojego taty. Był to jeden z ważniejszych momentów w całym tym procesie terapeutycznym. Tego dnia dorośli biegają tam i z powrotem za tak zwanymi sprawami ważnymi. Jaki wieniec kupić, jaki model trumny wybrać, jak się ubrać, na którą umówić różaniec. Ale mną niestety się nie interesują. Terapeutka mnie pyta, jak chciałbym, aby ten dzień wyglądał. Odpowiadam, chciałbym, aby dorośli zainteresowali się mną, a nie wieńcami, grobami i różańcem wieczorem. Więc terapeutka mnie instruuje. W takim razie sam zainteresuj się sobą jako dorosły Łukasz. Cofnij się do tych wspomnień i w moich wyobrażeniach wracam do mojego domu rodzinnego. Jestem niezwykle wzruszony. Jest to dla mnie bardzo trudne, łzy płyną po policzkach. Takie procesy terapeutyczne E M D R bywają trudne. Bywają wycieńczające. Niekiedy musimy odpoczywać nawet kilka dni po takim procesie. I wchodzę do tego naszego domu rodzinnego w Tatrzańsku na Podkarpaciu i mam poczucie, że jako dorosły Łukasz jestem silny. Mam ponad dwa metry wysokości. Muszę się schylić, gdy wchodzę do domu, bo futryna jest za nisko. Podchodzę do małego Łukaszka, skulonego gdzieś w kącie pokoju i pytam się, jak ci mogę pomóc? Chciałbym, żeby ktoś mnie przytulił. I wtedy ja w tym procesie terapeutycznym, jako dorosły Łukasz, biorę tego małego Łukaszka na rączkę i przytulam to chudziutkie ciałko. Nie wyobrażacie sobie, jak się wtedy dobrze poczułem. Jest wspaniałe. Wtedy pytam, jako dorosły Łukasz małego Łukasza, a co chciałbyś teraz robić? Chciałbym, abyśmy poszli nad jezioro. Chcę stąd uciec. Wtedy biorę go za rękę i idziemy z małym Łukaszem nad jezioro, spacerujemy, a mały Łukasz czuje się ważny, wysłuchany i otoczony troską.
Stany lękowe pojawiają się najczęściej pomiędzy osiemnastym a trzydziestym rokiem życia. Co ciekawe, aż siedem procent Polaków jest zdiagnozowana, że chociaż raz w życiu miała stan lękowy. Bardzo możliwe, że ktoś z Was siedzących tutaj również miał jakiś stan lękowy. Jest to ponad dwa miliony Polaków zdiagnozowanych. Ale jest nadzieja. Takiej wiedzy na ten temat jak dzisiaj nie mieliśmy nigdy. Są książki, są specjaliści, jest terapia E M D R. Z mojej perspektywy absolutnie skuteczna. Dlatego jeżeli doświadczyłaś, doświadczyłaś stanów lękowych, działaj. Przestań zwlekać. Ja czekałem za długo. Dopiero w wieku trzydziestu sześciu lat zacząłem chodzić na terapię. Przez co męczyłem siebie i moje otoczenie. Jak się okazuje, słuchajcie, wystarczył tylko rok terapii, aby wszelkie stany lękowe ustały. I nie mam ich do dziś. Żadnych. Mam czterdzieści jeden lat, zero stanów lękowych od czterech lat, a miesiąc temu, z czego jestem bardzo dumny, zakończyłem pięcioletni epizod terapeutyczny. Czuję się świetnie, zupełnie tak jakbym pozbył się takiej wielkiej, kilkutonowej kuli u nogi. Oby jak najdłużej. To jest pani Beata i bardzo jej dziękuję za pomoc. Dziękuję pani Beacie, dziękuję E M D R, dziękuję mojej partnerce Marcie, która jest tutaj z nami. I dziękuję Państwu.
Państwo, w dwóch zdaniach nie wiem, co powiedzieć. Ja myślę, że należy podziękować Łukaszowi, ale przede wszystkim myślę, że wielkie brawa należą się osobom, które w tym przypadku doprowadziły do tego sukcesu. Także jeszcze raz wielkie brawa dla osób, które wspierały tą całą drogę.
Nie wiem, Łukaszu, czy też się ze mną zgodzisz, bo słuchając tego, tego wystąpienia, postanowiłem sobie, nie będę nic mówił, bo, no bo nie wypada, ale powiem szczerze, że e, chciałbym, żeby to wystąpienie było taką dla nas też lekcją, że, e, że jest rozwiązanie, że moving forward, tak? Możemy pokonać pewne, pewne e, ograniczenia, że jest, jest, jest nadzieja, tak? Nawet w sytuacjach, które wydają się nam no, beznadziejne. Dlatego myślę, że jesteś te, tego świetnym przykładem i no nie, trochę też jestem wzruszony, także proszę mi wybaczyć. Bardzo dziękuję w takim razie za twoją refleksję i za, za otwartość. Bardzo dziękuję. Brawa wielkie. Uff. Szanowni Państwo,